Dzień dobry Kacperkita, Państwa wita, a dzisiaj mam wielką przyjemność rozmawiać z Marcinem Mosowskim, prezesem młodzieży Wszechpolskiej, która organizuje wkrótce marsz antyimigracyjny. Marcinie, dziękuję, że znalazłeś czas. Dziękuję Kacprze i witam Państwa bardzo serdecznie na antenie Nowego Ładu. Marsz 6 września. O co chodzi Marcinie, Byś mógł przybliżyć naszym słuchaczom. Tak jest, marsz idzie pod bardzo wymownym hasłem. Nieprzypadkowo. Hasło tegorocznego marszu to Polska dla Polaków, Polacy dla Polski. Nieprzypadkowo są, jakby, to hasło ma takie dwa człony. Z jednej strony jasno podkreślamy to, jakiego, jakiego państwa chcemy, chcemy państwa narodowego, a więc państwa, które jest w pierwszej kolejności dla Polaków, bo dla kogo innego miała być Polska w pierwszej kolejności jak, jak nie dla Polaków, ale z drugiej strony chcemy również podkreślić te, ten obowiązek wspólnoty dbania, obowiązek spoczywający na wspólnocie za dbanie, za, za państwo, a tego to, to takie dopowiedzenie Polacy dla Polski. Gdzie chcemy Podkreślić to, że naszym wspólnym obowiązkiem, obowiązkiem wszystkich Polaków jest, jest wykonywanie pewnych obowiązków, pewnych czynności na rzecz, na rzecz państwa polskiego i po to, żeby zagwarantować mu, mu godną przyszłość. Dlatego w tym roku takie hasło marszu jest to też warto podkreślić podsumowanie kampanii Młodzieży Wszechpolskiej kampanii, która polegała na serii manifestacji lokalnych, które szły pod hasłem również Polska dla Polaków. I tutaj w w Warszawie 6 września Chcielibyśmy stworzyć taki finał i takie podsumowanie tej akcji, zrzeszając Polaków z różnych zakątków naszego kraju. Tak, no temat imigracji jest bardzo żywy. My też na kanale Nowego Ładu od lat y, mówimy zarówno o tym, co dzieje się w innych krajach zachodnich, ale przede wszystkim o tym, jakie to ma konsekwencje dla Polski o tym, co dzieje się w Polsce o różnych wymiarach napływu imigrantów do Polski i wnioskach, jakie powinniśmy wyciągać z doświadczenia krajów Europy Zachodniej i nie tylko. Stąd wydaje się, że rzeczywiście. Taka demonstracja społeczna jest o tyle ważna, że moim zdaniem, to też staram się wielokrotnie na tym kanale mówić. Doświadczenie państw zachodnich jest takie, że bez silnej presji społecznej politycy będą tylko mówić, a nie będą robić, nie będą realizować oczekiwań społecznych w tej materii i będą zezwalać na masowy napływ cudzoziemców bez, bez ładu i składu, bez e, reprezentowania realnie interesu narodowego Polaków. Polaków, którzy mają prawo do własnego kraju, mają prawo decydować o tym, czy i kogo chcą w swoim kraju. I na jakich warunkach przyjmować. Marcinie, jakbyś mógł przybliżyć, gdzie dokładnie, o której godzinie? E, można się na tym marszu pojawić. Oczywiście. Tak jak wspomniałem, marsz odbywa się 6 września. Jest to sobota, dogodny dzień. Jest to również przerwa w rozgrywkach ekstraklasy. Dzień później jest mecz reprezentacji, więc jeżeli ktoś z Państwa chce połączyć przyjemne z pożytecznym, czyli oglądanie meczu kadry narodowej z przyjściem na manifestację, to gorąco zachęcamy do takiego połączenia. Manifestacja rozpoczyna się o godzinie 13.00. Pod przedstawicielstwem Komisji Europejskiej. Jest to oczywiste, oczywiście symboliczne, dlaczego wybraliśmy Komisję Europejską. Nawiązujemy tutaj do wieloletniej, już strasznej z perspektywy Europy i Polski polityki Unii Europejskiej, która skazała europejskie narody na, na pogrążenie się w tym multikulturalnym chaosie. I startujemy właśnie z Komisji Europejskiej, a kończymy pod Sejmem. Pod Sejmem jako miejscem, gdzie Ważą się losy naszej ojczyzny, gdzie politycy, decydenci polityczni dokonują, dokonują wyborów o przyszłości, o przyszłości naszej ojczyzny, i właśnie w tym miejscu chcemy stanąć zjednoczeni ponad podziałami i pokazać naszym politykom i, i przedstawicielom, jak wielu Polaków chce Polski narodowej, czyli Polski bezpiecznej dla naszych dzieci i naszych. Naszych, naszej po prostu przyszłości. Natomiast, Kacprze, jedną rzecz chciałem dodać w kontekście tego, co powiedziałeś, o presji społecznej jak najbardziej, i to powinno być wielotorowe. Bardzo wspaniałą pracę robi portal Nowy Ład, który właśnie z takich pozycji eksperckich, specjalistycznych punktuje zjawisko masowej imigracji, wskazuje zagrożenia wynikające z, z masowej imigracji, ale równie ważne jest to, żeby czasem zwykły, szary obywatel, któremu wydaje się, że Przecież niczego nie nagrywa, przecież nie pisze artykułów, nie jest nikim wyjątkowym. Również brał sprawy w swoje ręce i wykazywał tę swoją troskę o dobro wspólne, właśnie chociażby poprzez przyjście na takie manifestacje, na takie wydarzenia, bo naprawdę może się wydawać, że w pojedynkę nic nie możemy, ale jeżeli wspólnotowo podejdziemy do sprawy i będziemy się jednoczyć na takie wydarzenia, to politycy nie będą mogli tego, tego odpuścić. Zresztą widzieliśmy, Pierwsze konsekwencje tej presji społecznej po lipcu 2025, kiedy, kiedy po prostu setki manifestacji lokalnych się odbyło i politycy musieli skorygować swoją, swoją opinię. Musieli skorygować dyskursy, co jednoznacznie cieszy. Tak, to, to, to przesuwanie dyskursu jest bardzo ważne i przede wszystkim, myślę, także wymuszanie na politykach, żeby oni nie uciekali od trudnych pytań dotyczących polityki migracyjnej, także im, tak, z jednej strony ochrony naszych granic, z drugiej strony legalnej imigracji, która przez ostatnie 10 lat przecież na masową skalę dotknęła Polskę, podobnie jak wcześniej dotknęła Francję, Szwecję, Wielką Brytanię, Niemcy i tak dalej. Dziękuję za to dobre słowo pod naszym, pod naszym adresem, chociaż też chcę podkreślić, My też nie jesteśmy żadnymi wyjątkowymi ludźmi. Przeciwnie, my chcemy być głosem normalnych Polaków, którzy chcą po prostu, po pierwsze, bezpiecznej przyszłości dla siebie swoich bliskich. Po, ale po drugie, nawet nie chodzi tutaj tylko o te kwestie bezpieczeństwa, chociaż one oczywiście są ważne. To jest po prostu kwestia tego, że Polacy mają pełne moralne prawo do tego, żeby mieć swój własny kraj, tak jak inne narody mogą mieć swoje kraje. A Polacy mają dla siebie Polskę. I też myślę, że to jest taki przekaz, który warto, żeby wybrzmiał. Jest to coś normalnego, zdrowego, pożądanego i warto o to zabiegać, ponieważ powiedziałeś tutaj też o tym napięciu między jednostką a wspólnotą. I to jest bardzo charakterystyczne. W społeczeństwach multikulturalnych, z jednej strony mamy napływ grup z zewnątrz, które często w praktyce. Mogą, duża część ludności i może mieć silną tożsamość, która będzie stała w kontrze do dotychczasowej tożsamości wspólnoty, ale także mamy często do czynienia z pogłębieniem się atomizacji, erozji więzów w tej wspólnocie tubylczej. Tak? I jeżeli chcemy nie być. Tylko jednostkami, to, to dobrze pokazują badania Roberta Patnama, socjologa amerykańskiego, o którym wiele razy tutaj mówiłem, tak? że ludzie w społeczeństwach wielonarodowych stają się jak takie żółwie, które chowają się do swojej skorupy, tracą zaufanie do swojej wspólnoty, tracą chęć zaangażowania w życie wspólnoty, tracą chęć na przykład działalności charytatywnej, mniej chętnie chcą e, e, angażować się w życie publiczne, a nam chodzi, w, i to jest myślę ten drugi człon tego hasła, o którym mówisz, Polacy dla Polski, tak. to jest bardzo ważne, żeby, e, jeżeli Polacy chcą mieć dla siebie Polskę, to też mus, musimy o to dzisiaj zawalczyć, prawda, I myślę to jest ten kluczowy obszar Waszej działalności jako młodzieży wszechpolskiej. Jakbyś mógł, Marcinie, trochę powiedzieć, przypomnieć te demonstracje, te akcje, które robiliście przez ostatnie miesiące, o których wspominałeś. Tak, oczywiście. Już na samym może warto by się cofnąć jeszcze do wcześniejszych czasów. Bo tak naprawdę początek naszej walki o, o bezpieczną przyszłość, ale i o model narodu, o którym mówisz, model państwa, o którym, o którym wspomniałeś. Nasza walka, można powiedzieć, zaczęła się już w 2014. w 2014 roku, kiedy ja przychodziłem tak naprawdę do środowiska, do środowiska narodowego. Wtedy już odbyła się, odbyły się dziesiątki, jak nie setki manifestacji, w całym kraju. Wtedy demonstrowaliśmy przeciwko uchwaleniu, przyjęciu mechanizmu relokacji z Unii Europejskiej, który miał nam zafundować tej przymusowe osiedlenie kilkunastu tysięcy imigrantów z Afryki i Bliskiego Wschodu. Wtedy Polacy właśnie pokazali swoją taką jak najbardziej właśnie postawą pro-obywatelską, bo moim zdaniem właśnie społeczeństwo obywatelskie przejawia się w tym, jak obywatele potrafią właśnie w zupełnie oddolny sposób, bez zasobów z budżetu państwa, bez grantów, potrafią zorganizować się zupełnie oddolnie i pokazywać, demonstrować swoje postulaty. I z tym mieliśmy do czynienia właśnie w 2015 roku, kiedy te manifestacje po raz pierwszy organizowaliśmy. Myślę, że spokojnie możemy powiedzieć o setkach tysięcy, o setkach tysięcy Polaków, którzy, którzy wyszli wtedy na ulicę, i co się okazało? Okazało się, że dzięki tej presji Polska nie przyjęła tego mechanizmu jako jedno z państw europejskich, a przypominam, że presja migracyjna w 2015 roku była ogromna, była znacznie większa, moim zdaniem, ze strony Unii Europejskiej niż, niż jest obecnie nawet. I to wtedy tak naprawdę zaczęła się nasza walka. No i mieliśmy, można powiedzieć, taką pauzę strategiczną w, w dyskursie publicznym, taką pauzę strategiczną, gdzie mówiono nam, że przecież w Polska nie jest krajem migracyjnym, przecież nie przyjmujemy nielegalnych imigrantów, a jak przyjmujemy, to przyjmujemy ich z bliskiej zagranicy, z Białorusi, Ukrainy, Litwy, czy z innych państw właśnie tutaj sąsiadujących. Po czym okazało się, że Prawo i Sprawiedliwość które w 2015 roku również pojawiało się na tych manifestacjach i bardzo mocno krzyczało na temat zablokowania właśnie tego procederu mechanizmu przymusowej relokacji. No, przez 8 lat swoich rządów okazało się najbardziej proimigrancką partią w historii III RP. Bo doskonale wiemy, że, że Prawo i Sprawiedliwość zapoczątkowało proceder przyjmowania masowo imigrantów na, na wizach pracowniczych. I teraz należy sobie zadać pytanie. Czy wiza pracownicza, świstek papieru de facto, może być podstawą i może stanowić jako koronny dowód, że ktoś nie będzie w przyszłości sprawiał problemów, nie będzie miał negatywnego przełożenia na, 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 na państwo polskie czy na kondycję naszego narodu? No, wydaje mi się, że po tych wielu latach odpowiedź nasuwała się, się sama, tak? Widzieliśmy problemy z migracją nawet nie z Bliskiego Wschodu i z, z Afryki, tylko z państw takich jak jak Kolumbia czy, czy Wenezuela? Państw, które przecież w większości są chrześcijańskie, bo często to też zawsze padało jako jakiś argument, ale przechodzimy trochę, odchodzimy trochę od, od meritum. W każdym razie po tej, po tej, po tej pauzie rządów PiSu okazało się, że imigracja w Polsce ma się bardzo dobrze, lobby migracyjne ma się bardzo dobrze i przyjmujemy setki tysięcy imigrantów. Teraz okazało się również, że od jakiegoś czasu, że Łukaszenko potrafi wykorzystywać... Temat imigracji, który jest bardzo palący w Europie do rozgrywania swoich interesów i do prowadzenia działań, działań takich hybrydowych. A z drugiej strony w ramach wspólnoty europejskiej okazało się, że niektóre państwa również chcą się pozbywać imigrantów w ramach tej wspólnoty i Niemcy próbują nam tutaj Eksportować no, w granice naszego państwa imigrantów od siebie. No i to wszystko nałożyło się przez te wszystkie lata i stworzyło sytuację, w której znów musieliśmy wyjść na ulicę, zaprotestować i organizować ludzi we wszystkich miejscowościach. I Akcja ogólnopolska, akcja Polska dla Polaków była właśnie próbą wyprowadzenia Polaków na ulicę we, w swoich lokalnych wspólnotach, w swoich miastach, po to, żeby pokazywać, że na poziomie lokalnym już jest brak możliwości do kontynuowania tej polityki. To się jeszcze zbiegło oczywiście ze sprzeciwem wobec Centrów Integracji Cudzoziemców, które wielokrotnie zostały zablokowane, a również no w perspektywie czasu mogą mieć bardzo negatywne konsekwencje dla, dla polskiego społeczeństwa i polskiego polskiego narodu przede wszystkim. Także w tym, w tym w ostatnim czasie młodzież wszechpolska się głównie zajmuje jest to temat imigracji i z mojej perspektywy jako prezesa Młodzieży Wszechpolskiej jest to temat egzystencjalny dla narodu polskiego. Absolutnie, to jest temat kluczowy i to jest też niestety zagadnienie, z którym będziemy się mierzyć przez kolejne lata i dekady. To znaczy Trzeba być gotowym na to, że presja na to, żeby sprowadzać do Polski imigrantów, i też. I jeśli chodzi o tanią siłę roboczą, i jeśli chodzi o różne inne mechanizmy legalnej imigracji, chociażby ostatnio był głośny temat studentów zagranicznych, tak zwanych studentów, bo wiza studencka, a później faktyczne bycie studentem, mogą mieć wiele różne rzeczy. <laughs> Tutaj mamy, mamy mechanizmy tak zwanego łączenia rodzin, mamy rozmaite inne sposoby przydostawania się na terytorium Unii Europejskiej przez Polskę. I to jest cały szeroki kompleks zagadnień, które jednak na koniec nie przykładają się na to fundamentalne pytanie. Czy Polacy będą mieli swoje własne państwo i czy Polacy będą kontrolować to co się z ich państwem dzieje? To jest także kwestia to jest także kwestia chociażby zdolności skutecznej deportacji imigrantów, którzy będą na przykład przestępcami. No a dzisiaj jak wiemy polskie państwo, mimo że wszystkie kolejne rządy, nie było nigdy żadnego rządu, który by powiedział, że chcemy teraz sprowadzić do Polski setki tysięcy imigrantów i do końca będzie wiadomo co potem będzie się z nimi działo. Jeżeli będą z nimi kłopoty. No to e, tak samo było przecież w, w Europie Zachodniej, tak? I e, nigdy nie było żadnego momentu, w którym ktoś ludziom we Francji, w Szwecji, w Wielkiej Brytanii powiedział osiedlimy wam tutaj tyle, tyle milionów muzułmanów, tyle, tyle set tysięcy ludzi z takiego kraju, takiego. To zawsze było takie pod stołem, to tu, to tam, e, a, a ludziom w kampanii wyborczej mówiono co innego, niż się potem realnie działo. Więc bez tej presji społecznej nie będzie rezultatów. Widzimy także, tak jak Marcin mówił, że politycy w niektórych tematach, jeśli chodzi o przesuwanie dyskursu, jeśli chodzi także o decyzje legislacyjne, potrafią stopniowo, kroczek po kroczku Niektóre tematy być wprowadzane, po, po, ta presja ma sens. Ta presja potrafi przynosić pierwsze owoce, ale ciągle jesteśmy bardzo daleko i dlatego potrzebne są kolejne demonstracje, żeby tę oczywistą wolę większości Polaków, żeby zachować własny kraj i kontrolę nad tym, kto może się w nim pojawić i kto może w nim zamieszkać, przekładać na decyzje polityczne. Więc jeszcze raz 6 września o 13. Tak jest. Serdecznie Państwa zapraszamy. Każdego mogę jeszcze zagwarantować, że oprócz Stowarzyszenia Marsz Niepodległości i Młodzieży Wszechpolskiej, które są organizatorami tego wydarzenia, będą z, nami, zna, będą z nami również inne środowiska, które licznie przystępują do, do Komitetu Patronów. Zresztą Nowy łaty, również jest patronem medialnym, więc bardzo tutaj dziękujemy i mam nadzieję, że Kacprze również się zobaczymy. Oczywiście. I co ciekawe, bardzo wiele delegacji zagranicznych Zgłasza swoją obecność na tej manifestacji, co również pokazuje szersze, szersze zjawisko w całej Europie, że hasło, tak zwane hasło reemigracji nabiera, nabiera coraz bardziej na sile, i te środowiska właśnie chętnie podpisują się pod hasłami Polska dla Polaków, Francja dla Francuzów, Irlandia dla Irlandczyków. To wszystko przekłada się, taki podział na państwa narodowe, jasny i klarowny, przekłada się ostatecznie na Europę dla Europejczyków, i myślę, że to też napędza. No, sprzeciw młodych ludzi wobec, wobec tej dotychczasowej polityki. Także jeszcze raz serdecznie Państwa zapraszamy. Do zobaczenia. Do zobaczenia.